Były przewodniczący Komisji Europejskiej José Manuel Barroso określił Friedricha Merza jako stanowczego lidera, który dobrze rozumie kluczowe priorytety Niemiec, zwłaszcza w obszarze gospodarki i obronności.
Friedrich Merz, what I know from him, is a much more, let's say, resolute, determined person, a stronger also in his style, with clear ideas. I think he's going to make it clear the priorities for Germany being the economy and defense, which for me it's obvious. That's where the politicians in Germany should focus their attention.
Konserwatywna CDU pod przewodnictwem Friedricha Merza zdobyła najwięcej głosów w niedzielnych wyborach federalnych. Zanim jednak będzie mógł objąć urząd kanclerza, czekają go negocjacje koalicyjne z centrolewicowymi socjaldemokratami. Merz wskazał trzy kluczowe obszary rozmów: ograniczenie migracji, wzmocnienie gospodarki oraz określenie kierunku polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Europy. Zadeklarował także, że będzie dążył do większej niezależności Europy od Stanów Zjednoczonych.
Friedrich Merz has been an Atlanticist. He's a pro-American. In fact, in professional life, working also with United States companies and so on. So he has no prejudice against the United States, on the contrary. But considering the latest developments, he thinks it's important to show leadership at European level. And that is what I think Europe needs now.
Merz podkreślił, że dołoży wszelkich starań, aby utrzymać dobre relacje transatlantyckie ze Stanami Zjednoczonymi, nawet jeśli może to być trudniejsze pod rządami nowej administracji Trumpa.